Cześć, witam serdecznie na kanale rodzinnie. W dzisiejszym odcinku będziemy robić tort lego z dwoma kremami. Pierwszy krem to będzie krem czekoladowy z chrupką czekoladową, natomiast drugi to będzie mus jagodowy z frużeliną, również jagodową. Także zapraszam serdecznie do oglądania.
Zaczynamy od wylepienia foremek silikonowych masą cukrową, a następnie takie foremki wkładamy do zamrażalnika na około pięć minut, po czym możemy wyciągnąć już gotowe dekoracje. Teraz przy pomocy pisaka spożywczego możemy namalować oczy oraz usta chłopkowi z masy cukrowej. Teraz robimy biszkopt i zaczynamy od ubijania białek.
Jak widzicie, ja puszczę może mikser na chwilę. Przy takiej konsystencji będziemy sobie dodawać cukier łyżka po łyżce. Na najwyższych obrotach, czy tam na przedostatnich, żeby nam po prostu cukier nie fruwał po kuchni.
Teraz łączymy obie mąki.
Dobrze, słuchajcie, kiedy mamy już taką osiągniętą bez-, bezowatą konsystencję, sztywną bardzo, to będziemy sobie dodawać żółtka, jedno po drugim, cały czas ubijając, natomiast po dodaniu żółtek będziemy sobie powolutku wsypywać mąkę i po dodaniu tej mąki już na biegu, na pierwszym biegu, powolusiu będziemy sobie ten biszkopt kończyć.
Wszystko świetnie wymieszane. Teraz będziemy przekładać um, masę biszkoptową do rantu. Dobrze, kochani, rancik wysmarowany masłem. Ja mam tutaj podłożoną jeszcze folię, żebym po prostu nie wypłynął ten biszkopt. Pod tym jest masa silikonowa i będziemy sobie teraz napełniać.
Teraz przechodzimy do robienia chrupki. Zaczynamy od rozdrobnienia rękami płatków kukurydzianych. Dodamy do tego również posiekane orzeszki, a później rozpuścimy sobie w kąpieli wodnej czekoladę razem ze śmietanką i tą mieszankę wlejemy do płatków z orzeszkami, wymieszamy to i masa na chrupkę będzie gotowa. Chrupkę najlepiej przełożyć sobie na folię spożywczą, do jakiegoś właśnie takiego rantu albo do jakiejś tortownicy, uformować ładne koło, które również przykrywamy folią spożywczą i tak odstawiamy do lodówki. Podgrzewamy śmietankę do kremu czekoladowego do momentu zagotowania. Następnie odstawiamy na około minutę, a później wrzucamy do niej właśnie czekoladę. U mnie połączenie białej i deserowej czekolady, ale oczywiście jak najbardziej właśnie może być też mleczna.
Dobra, jak widać, czekolada nam się bardzo fajnie rozmieszała, także ja sobie teraz poczekam, aż ona troszeczkę ostygnie, jakieś, no nie wiem, dziesięć dwadzieścia minut, zobaczymy, tak żeby ją szło po prostu do lodówki włożyć, ale przedtem jeszcze zabezpieczę ją folią w kontakcie, co oczywiście też nagram.
Tak przygotowany ganasz umieszczam w lodówce na minimum sześć godzin. Następnie przechodzimy do przygotowania frużeliny jagodowej i w tym celu mieszamy jagody razem z cukrem oraz sokiem z cytryny. Mieszamy w garnuszku do momentu zagotowania. Tak naprawdę czekamy, aż te owoce nam się rozpaćkają i gdy będą już miały taką konsystencję, jak widać na filmie, to wlewamy sobie do środka taką mieszankę mąki ziemniaczanej razem z wodą i ta frużelina nam się wtedy fajnie zagęści. Podobnie przygotowujemy puree jagodowe, także jagody z cukrem podgrzewamy na średniej mocy do momentu, aż nasze owoce nam się rozpaćkają. W tym momencie zdejmujemy z ognia i przecieramy przez sito.
Dobrze, tak wygląda nasz biszkopt. Będziemy go sobie kroili na trzy blaty, także no nie wiem, gdzieś po około dwóch, no około dwa centymetry będzie na jeden blacik. A za nami suszą się jeszcze, <laughs> zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda w pełnej okazałości nasze figurki z Lego. Tutaj zrobiłam takie jakieś kolorowe mi wyszły. Tutaj e, chciałam, żeby były jakieś dziewczynki, aczkolwiek nie wiem, czy to wygląda jak <laughs> dziewczynka z Lego. W każdym razie mamy łącznie osiem takich właśnie chłopków z Lego, jednego takiego dużego e, i to jest jeszcze no dosyć miękki i parę klocków.
Przygotowujemy rant cukierniczy z folią rantową i mierzymy blat biszkoptu. Przygotowujemy taką miksturę do nasączenia biszkoptu, która się składa z wody, cytryny i puree jagodowego.
Dobrze, kochani, bierzemy się za robienie teraz czekoladowego kremu. W tym celu muszę wyciągnąć sobie mój uprzednio zrobiony czekoladowy ganasz. O, świetnie, prawie wszystko udało się za pierwszym razem. I do tego będziemy teraz e, wrzucać mascarpone i będziemy sobie to mieszać do uzyskania takiej fajnej kremowej konsystencji. I wtedy już to będzie gotowe do użycia. Przełożymy do rękawa cukierniczego i będziemy przekładać, będzie to pierwsza warstwa tortu razem z chrupką czekoladową. Także lecimy. Dobrze, w międzyczasie zrobiłem sobie żelatynę. Dodajemy dwie łyżeczki żelatyny. I to już będzie do naszego musu jagodowego. Bo po prostu to będzie musiało sobie teraz napęcznieć na boczku. I dwie łyżki zimnej wody, albo nawet dwie i pół, to znaczy zimnej, po prostu wody. Wiadomo, że też nie gorącej, ale no. Dobra, troszkę to sobie tutaj przemieszam. Ok. I nawet z łyżeczką w środku zostawię na jakieś dziesięć minut. Teraz sobie przełożymy tort warstwą czekoladową, natomiast właśnie później będziemy robić ten mus. Dobrze, i zaczniemy sobie od tego, że nasączymy sobie biszkopt. Tylko tak nie za mocno, bo to jest taki biszkopt, to jest taki dosyć miękki, fajny wyszedł, także nie chcę tutaj, wiecie, żeby nie wiadomo jak to było nasączone, żeby mi się to później nie rozwaliło finalnie. Także trochę ok. I ja myślę, że to w zupełności, o, w zupełności to wystarczy. Dobrze, teraz zaczniemy sobie od wkładania masy czekoladowej.
Czy tam kremu, jak kto woli. Dam taką cienką warstwę na spód. Rozsmaruję to, żeby dać właśnie tą chrupkę. Ok, dobra. To sobie rozsmaruję. E, później zrobię jeszcze taki rancik na zewnątrz, do środka dam chrupkę i znowu na to dam krem czekoladowy. Robienie musu zaczynamy od tego, że będziemy sobie ten nasz sok zrobiony z jagód, który żeśmy tam, no tak naprawdę pire, bo zazwyczaj nosi to nazwę pire, będziemy sobie przelewali do garnuszka znowu. Podgrzejemy to w celu dodania właśnie żelatyny. Także gdy nam się to podgrzeje, to będziemy dodawać żelatynę. Dobra, jak widać, żelatyna się rozpuściła i teraz sobie to ostudzę. Wleję do zlewu wodę, włożę to, no i zobaczymy, ile to tam będzie potrzebowało. Jak już to będzie takie naprawdę w temperaturze takiej letniej w stronę pokojowej, to będziemy sobie dalej działać.
No i w tym momencie będziemy sobie ubijali śmietankę trzydzieści sześć procent, ale na takie dosłownie trzy czwarte. Nie ma to być takie bardzo ubite, to ma być lejące. Po czym na dwie tury musimy wmieszać te nasze puree jagodowe. No i nasączamy biszkopt, dajemy na niego frużelinę jagodową, a na nią taki, jak widać, lejący mus jagodowy. Przykrywamy ostatnim blatem biszkoptu, no i umieszczamy tort w lodówce, przykryty oczywiście folią, do następnego dnia. Następnie rozpuszczamy w kąpieli wodnej śmietankę razem z białą czekoladą do tynku i od razu tym zalewamy masło. Ubijamy na najwyższych obrotach końcówką do ubijania i w międzyczasie musimy sobie zagarnąć łopatką z brzegów właśnie misy miksera masę, żeby wszystko było fajnie wymieszane. Ubijamy to około dziesięć piętnaście minut, natomiast po tym czasie wymieniamy mieszadło na takie do mieszania i odpowietrzamy masę przez około dziesięć minut.
No i ma nam powstać, tak jak widzieliście, taki jasny, puszysty krem. Następnie ściągamy sobie naszą folię rantową i przechodzimy do tynkowania tortu. Nakładamy pierwszą warstwę, czyli okruszkową. Wkładamy tort na przynajmniej dwadzieścia minut do lodówki, ale w upalne dni polecałabym to dać na przynajmniej dwie godziny. Po czym wyciągamy, ścinamy kancik bądź nie i nakładamy drugą warstwę tynku. Ja sobie przygotowałam jeszcze taki krążek mały z biszkoptu i również go tynkuję. I umieszczam go właśnie na środku głowy, bo to jest ten taki, można powiedzieć, kikut chłopka z Lego, który jest właśnie na głowie. No i dekorujemy sobie. U mnie, jak widać, właśnie są takie małe przebitki biszkoptu. Ja to chciałam zakryć legiem, ale ostatecznie nie do końca to wyszło, ale synuś był i tak zadowolony. Pamiętajcie o tym, że aby wyszedł nam właśnie taki intensywny kolor tynku albo właśnie jakiś ciemny kolor tynku, to należy tynk razem z barwnikiem podgrzewać albo blendować, ale jest na ten temat masa artykułów i filmików dostępnych w internecie. No i tak tort wygląda finalnie. Dziękuję za oglądnięcie.